I jeszcze raz. Tu jest Polska, nie Bruksela. Tu Bandery się nie wspiera.
Tu jest Polska, nie Bruksela. Tu Bandery się nie wspiera.
Kolega Bartosz Wojcieszak, Bezpieczna Polska, Zagłębie.
Bartosz Wojcieszak, Wojownicy Wolności Sosnowiec. Najpierw ad vocem do Krzysztofa Tołwińskiego. Ten scenariusz wplątania nas tutaj w konflikt z Ukraińcami już był kilka lat temu dostępny. Dla tych, którzy czytali choćby felietony księdza Isakowicza Zaleskiego. On napisał 10 powodów, dla których grozi nam drugi Wołyń. Co zrobiła Gazeta Polska, która Polska się nazywa chyba tylko z nazwy? Wyrzuciła go. I on tam nie atakował Ukraińców, nie mówił w ten sposób, że to wredny naród czy coś, tylko racjonalnie dawał powody. Właśnie o tym, że tam są łatwy dostęp do broni, a tymczasem Polacy są traktowani jak niewolnicy. Mamy reglamentację na broń. Teraz wam zacytuję cytat z pana dziennikarzyny Jerzego Bukowskiego, który bardzo przeżywał, że 67% Polaków w przypadku, że nie chce się opowiedzieć za wysłaniem żołnierzy na Ukrainę, podobnie jak w Iraku i Afganistanie. 67%. I co on powiedział? Mamy tu do czynienia z rosyjską propagandą i słabym patriotyzmem, bo musimy zrozumieć, że patriotyzm to ponoszenie ryzyka i wysłanie żołnierzy poza granice państwa. Przypomnijmy sobie jedno. Taką doktrynę wojny obronnej miał Stalin. Wojna obronna toczyła się na terytorium innego państwa. Ale zaskoczę was. Wiecie, kiedy ten sondaż był na Interii, robiony przez Interię? W 2014 roku. Bo dla tych, którzy myślą, że w lutym 2022 rozpętała się wojna, to są w ogromnym błędzie. A proces naszego, że tak powiem, naszej ukrainizacji zaczął się od pomarańczowej rewolucji, gdzie wszyscy z prawa i lewa jeździli z pomarańczowymi flagami, fotografowali się z banderowcami, śpiewał dla nich wtedy ówczesny śpiewak Kukiz, który teraz może reklamować czyściki do podłogi. I o co chodzi tutaj? Już od paru lat jest przygotowany scenariusz, że może dojść u nas do konfliktu, bo Polska nie ma być naszą Polską. Przypomnijmy, emerytury ukraińskie. Ustawa była przyjęta w 2012 roku. I ówczesny rzecznik ZUS-u Radosław Milczarski mówił, że na razie nie ma zwiększonego zapotrzebowania o te emerytury. A teraz ukraińskie tiktokerki i inne youtuberki udzielają porad Polakowi, jak dostać te emerytury. Kolejna sprawa. Żyjemy dzisiaj w epoce przedwojennej. Nie po wojnie, a przedwojnie. Kto tak powiedział? Tusk.
Teraz, proszę Państwa, premier Słowacji ujawnił, że jest przygotowany scenariusz do wysłania żołnierzy z państw europejskich na Ukrainę. Pojawiła się konferencja, Andrzej Duda, alias Długopis, powiedział, że była burzliwa dyskusja. Prezydent Macron po ujawnieniu tych, że tak powiem, informacji trochę wystopował, ale mówił, że ten scenariusz nie możemy go wykluczyć i podobnie śpiewa marionetka Angeli Merkel, pan Tusk. Podobnie mówi, że na razie nie, ale nie możemy tego wykluczyć. Ale co mnie jeszcze bardziej przeraża? Możliwe, że będziemy realizowali umowy bilateralne. Czy wiemy o każdej umowie z Ukrainą pomiędzy państwem polskim, czy dopiero wyjdzie? Ponieważ Oleksij Daniłow, rzecznik, przepraszam, Rada Bezpieczeństwa Ukrainy i Obronności ujawnił, że możliwe, że żołnierze będą wysłani z państw zachodnich na Ukrainę. I też może tyczy się przede wszystkim o Polskę, bo przypomnijmy, że oczywiście Mateusz Morawiecki powiedział już kilka miesięcy temu, że nie możemy pozwolić, aby Ukraina się wykrwawiła. Wczoraj był Dzień Kobiet. Pamiętajmy o naszych matkach, bo wkrótce Dzień Matki, ale naszą najważniejszą matką, kończąc tutaj, jest Polska, naszą alma mater. Więc chciałbym was, jej powiedzieć w imieniu nas, moim i was wszystkich. Matko, bądź spokojna! To nie nasza wojna!
To nie nasza wojna! To nie nasza wojna!
To nie nasza wojna!